Jaką potężną moc kryją w sobie nawyki kluczowe? Zapraszam. Po ostatnim filmiku na temat nawyków zadaliście mi po pierwsze mnóstwo pytań, a po drugie chciałabym przekazać jeszcze trochę wiedzy na temat tego, jak można wykorzystać tak naprawdę bardzo precyzyjnie siłę nawyków w swoim życiu, czyli właśnie coś, co nazywamy nawykiem kluczowym. Ostatnio polecałam Wam taką książkę, która się nazywa Siła nawyku i właśnie w tej książce autor opisuje taką historię pewnego pływaka, pewnie Wam się obiło uszy, Michael Phelps, który był wielokrotnym złotym medalistą na różnych dystansach. I on trafił do pływania dlatego, ponieważ był nadpobudliwy, strasznie wszystkim przeszkadzał w szkole. No i mama postanowiła spuścić trochę jego energii, po prostu wysyłając go na pływalnię. Okazało się też, że tak przy okazji ma idealną budowę do bycia pływakiem, bo miał bardzo tutaj szerokie ramiona i nie za długie nogi, które w pływaniu po prostu go za bardzo nie obciążały. No i rzeczywiście jego trener widział w nim ten ogromny potencjał, widział w nim tą energię, ale wiedział, że tą energię też trzeba ukierunkować. I wiecie co? Wprowadził mu taki nawyk, który okazał się być super skuteczny, jak wiemy z relacji także samego zawodnika, bo prosił go, żeby zawsze, gdy wraca z treningu, przegrywał sobie taki film, który dotyczył właśnie dokładnie życia basenowego, czyli skacze do wody, płynie, płynie, robi nawrotkę i to wszystko idzie mu bardzo do nawrotkę, wraca i jest, że tak powiem, przy słupku znowu w bardzo dobrym czasie. Dodam, że oczywiście ten film to była taka, jakby powiedziałabym, afirmacja w formie wyobrażenia, prawda? Ale nawyk ten był mu po prostu cały czas przypominany, nie? Miał to sobie robić przed snem, miał to sobie robić po prostu, odgrywać ten film w głowie, prawda? Przed zawodami. I na przykład, gdy opisuje takie swoje zawody, w których były jakieś niekorzystne warunki, może nie najlepiej się czuł, czy na przykład okularki mu się rozszczelniły w czasie pływania, to mówi, że on po prostu momentalnie wskakiwał w ten film na temat tego, jak on płynie, jak on jest skoncentrowany, jak on daje z siebie wszystko, bo w tym filmiku były te wszystkie, wszystkie, wszystkie szczegóły. Jak widać po jego karierze przyniosło to wspaniałe owoce. I w momencie, kiedy Ja pracuję z różnymi osobami, które proszą mnie o konsultacje. W bardzo różnych sytuacjach życiowych to bardzo często widzę, że gdy wprowadzamy do życia, które wydaje się być takie chaotyczne w danej sferze oczywiście, w danym sezonie życia, to bardzo często haczykiem jest jeden kluczowy nawyk. Dokładnie to, o czym mówi ta książka. I ja to praktykuję już po prostu od bardzo, bardzo wielu lat. Bardzo wielu lat. Złapać nawyk kluczowy. Na przykład podam Wam dzisiaj parę ilustracji z mojej praktyki. Jeden z rzeczy, którą zazwyczaj robię z ludźmi, którzy zmagają się w trudnej relacji z małżeńskiej, w jakimś trudnym związku, to jest taki nawyk dziękowania za partnera. Nie? To jest bardzo ciekawe, że w momencie, kiedy wchodzimy w sferę konfliktu jakiegokolwiek, to nasze myślenie o relacji się bardzo zaburza. Będę o tym mówiła w osobnym filmiku, ale chodzi o to, że tracimy po prostu ten dodatni bilans relacji, prawda? No i teraz, gdy mamy taką trudną sytuację, to zazwyczaj zmiana optyki myślenia to jest po prostu wszystko. Ale jak to zrobić? No i tu trzeba wprowadzić nowy nawyk. I na przykład miałam i to nie jedną taką klientkę, która, gdy jej wytłumaczyłam, o co w tym wszystkim chodzi, rozumiecie, to dosłownie ustawiła sobie w telefonie przypomnienie o tym, tak, że ma być wdzięczna za swojego męża. I teraz jak mam filmik o wdzięczności, obejrzyjcie go. Ale o co chodzi? Chodziło o to, żeby w stały sposób przypominać sobie dobre cechy, które zresztą były podłączone i wypisane 10 pozytywnych cech swojego współmałżonka i myślenie o tym w stały sposób. To jest nawyk. Nawyk. I muszę Wam powiedzieć, że oczywiście coś takiego nie naprawi związku, ale bardzo zmienia co? Przede wszystkim naszą perspektywę, naszą optykę widzenia sytuacji. Nagle my się przesuwamy, nie? Z tej beznadziei do takiego, a coś innego może się jednak wydarzyć, prawda? I to jest potężna rzecz. Myślę, że w ogóle nawyk bycia wdzięcznym, czyli to też bardzo wiele osób, z którymi pracowałam, z DDA, z tych dysfunkcyjnych domów. W momencie, kiedy my jesteśmy tacy negatywni, przesiąknięci tą taką, wiecie, optyką, że jak ja to mówię, idziesz wiosną na spacer i zamiast zielonej trawy widzisz tylko kupy, nie? Na trawniku, nie? Och, nie? I teraz co my bardziej widzimy, nie? Czy widzimy bardziej to, czy bardziej widzimy to, nie? Jaki jest nasz fokus? Tak jak ja zawsze to powtarzam, że Where focus goes, energy flows, nie? Czyli tam, gdzie masz ten fokus, jeżeli ten fokus jest ciągle negatywny w życiu, to po prostu my jakby po prostu przyciągamy te negatywne rzeczy, nie? Ta chemia mózgu jest takim brudnym koktajlem negatywnych myśli, odczuć i co najgorsze w wyniku tego oczekiwań, emocji i decyzji. No i to już jest po prostu masakra, nie? Dlatego myślę, że dla bardzo wielu osób, które wychodzą z takich bardzo negatywnych środowisk, postaw i mają bardzo negatywne myślenie, no to nawyk bycia wdzięcznym tutaj, nawyk, czyli właśnie przypomnienie sobie, nie? Niektórzy na przykład moi klienci powiedzieli, że dopiero dla nich zadziałało w momencie, czyli co 2-3 godziny oni siadali, aha, włączało się to powiadomienie, nie? I oni tak, aha, mam być wdzięczny, nie wiem. Tutaj wypisałam sobie, że będę za tam męża, żonę, ale też było za siebie, nie? Bo ciągle tacy niezadowoleni z siebie, ciągle niezadowoleni, ciągle to źle, ja źle, ja, o, okropne, okropne, nie wolno tak wobec siebie nigdy podchodzić. I nie możemy czekać, że ktoś inny przyjdzie i nas dopieści, bo to rzadko kiedy się zdarza w życiu. Ale my sami możemy zmienić to, co możemy zmienić. Posłuchajcie, powinniśmy nad perspektywą swoją w życiu powinniśmy naprawdę pracować. Naprawdę. To jest wszystko. W związku z tym taki nawyk. Inni z kolei widzieli, że to działa dopiero jak sobie co 2-3 godziny przypominają. Aha, dziękuję za to, dziękuję za to, a w sumie to mam fajne życie, a w sumie to dobrze mi się powodzi, a w sumie to, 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 tamto, nie? I po pewnym czasie mózg zaczął to odbierać, nie? I ten nawyk okazał się być właśnie jakim nawykiem? Nawykiem kluczowym, bo z negatywizmu, ze złej perspektywy, te złe okulary były na oczach i cały świat wyglądał źle. Kiedyś był taki dowcip pod tytułem, znaczy taki, że dzieci wysmarowały dziadkowi nos, nie? I dziadek serem takim śmierdzącym. No i dziadek się obudził i mówi, co tu śmierdzi? Szuka, szuka, szuka. Tu coś śmierdzi, tam coś śmierdzi. I w końcu siada, rozkłada ręce i mówi, cały świat śmierdzi. <laughs> Byłam przeziębiona, jeszcze trochę moje gardło szwankuje, wybaczcie. I dokładnie tak jest. Więc kiedy cały świat nam śmierdzi w jakiejś dziedzinie życia, nie? Czy to właśnie jest na przykład taka ogólna postawa, czyli tutaj nawykiem kluczowym może być to na przykład dotyczące finansów, nie? Ja jestem pechowcem, zawsze jest źle, zawsze jest to, zawsze jest tamto. To oprócz edukacji, nie? I przede wszystkim edukacji w tej sferze, to też trzeba mieć nawyk edukacji, rozumiecie? To może być kluczowy nawyk, bycie edukowanym, edukowanie się. To w finansach na przykład można sobie wyrobić nawyk oszczędzania, budżetowania pewnych rzeczy. I tutaj też, no wiecie co, technologia, wszystko możemy mieć tutaj, nie? Wszystkie wydatki możemy zapisywać, możemy screenować paragony, możemy robić różne inne rzeczy. Więc tak, Myślę, że i bardzo często to widzę w życiu osób, z którymi rozmawiam, które konsultuję różne rzeczy, nawet rodzinne, nie? Na przykład jednym z kluczowych nawyków dla rodziny to jest to, żeby jeść razem, nie przed telewizorem. Nie wiem, czy wiecie, że ta jedna mała rzecz, no, kolosalnie zmieniła życie bardzo wielu setek rodzin. Bo bardzo dużo rzeczy przekazujemy sobie, gdy jemy przy wspólnym stole, nawet z takimi małymi dziećmi. Gdy mamy ten nawyk, który jest parę razy w tygodniu. Wierzcie mi, dla bardzo wielu rodzin może być to nawyk jaki kluczowy. No i jeszcze jedna historia, którą Wam opowiem. Tak, żeby Was po prostu zainspirować do poszukiwań. Bo wiecie, po prostu trzeba być bacznym obserwatorem, nie? W życiu mówi się, wszyscy ludzie od psychologii, od tam, wiecie, socjologii, religioznawcy mówią, że dojrzały człowiek to jest człowiek, który ma samoświadomość, ma samoświadomość procesów, które przebiegają w jego życiu. Oczywiście to nie znaczy, że masz taką kontrolę nad wszystkim i teraz ty wszystko wiesz, bo wiecie, że to jest absolutna fikcja, tak się nie da. Ale pewne procesy możemy, że tak powiem, obserwować. I jednym właśnie z nich to jest to, jakie nawyki rządzą w moim życiu i patrzenie też, wiecie, gdzieś tam, jakie nawyki mają inni ludzie, ludzie na przykład sukcesu, nie? I teraz właśnie następna historia, która ostatnio właśnie mnie bardzo tak też podbudowała, to było tak, jak rozmawiam z taką jedną osobą, która mi powiedziała, jak bardzo zmieniło jej się życie w momencie, gdy wprowadziła nawyk kluczowy, czyli zaczęła po prostu co? Wcześnie wstawać rano. I tak to nigdy się nie mogła wyrobić. Nie mogła zjeść śniadania, więc chodziła głodna, nie miała przygotowanego lunchu, więc cały dzień potem wracała do domu, była potwornie zmęczona, no wyobraźcie sobie, tak nie jedząc, nie? No i oczywiście zdrowie potem zaczęło się sypać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ta osoba zaczęła się zastanawiać, co może zrobić i stwierdziła, że po prostu będzie wcześniej wstawać. A nie podobało jej się to, bo lubiła sobie posiedzieć, wiecie, wieczorem. No ale jak postanowiła, tak wprowadziła. Zaczęła wstawać wcześniej, miała czas na śniadania, miała czas, żeby poczytać, posłuchajcie, posłuchać jakichś tam fajnych rzeczy, którymi się interesuje. I nagle się okazało, że jest też czas na to, żeby spokojnie zjeść śniadanie, tak? No i ta osoba się przeorganizowała i zaczęła chodzić w związku z tym wcześniej spać, no bo wymusiła to jakby na sobie, prawda? No potem też zaczęła przygotować sobie obiady do pracy, co też podniosło tej osoby nastrój i w ogóle efektywność funkcjonowania, prawda? I następna rzecz, posłuchajcie, rzeczywiście organizm się bardzo dobrze przestawił i ta osoba stwierdziła, że po prostu jej życie no, jest teraz ogarnięte, nie? Ona jest spokojna, jest taka, z takim poczuciem, że ma taką trochę kontrolę nad tym wszystkim.
I potem do tego doszło jeszcze takie pragnienie, żeby czasami chodzić na siłownię. I ta osoba po prostu zaczęła jeszcze chodzić rano na siłownię, czyli wstawała jeszcze wcześniej, żeby pójść na siłownię jeszcze przed pracą, zjeść to spokojne śniadanie, wziąć prysznic. I naprawdę jakość życia tej osoby się zmieniła diametralnie. Czyli co, o czym tu mówimy? Znowu mamy nawyk jaki? Kluczowy. Co ciekawe, dokładnie tymi samymi zasadami rządzą się organizacje, tak? No, w tej książce, którą Wam polecałam, no, jest opisany cały szereg historii, jak człowiek, który zmienił nawyki organizacji, te kluczowe nawyki, nie mnóstwo, nie wiadomo ile, czy to po prostu osiągnął niesamowity sukces w biznesie, czy jeden z najlepszych trenerów futbolu amerykańskiego też bazował cały sukces swojej tej drużyny na właśnie budowaniu pewnych nawyków. Dokładnie tak samo jest w życiu rodzinnym. Ja to wielokrotnie mówię, że ja jestem ogromną zwolenniczką terapii systemowej, jeśli chodzi o rodzinę. I czasami naprawdę wystarczy zmiana dosłownie jednej, ale takiej generalnego nawyku, tego kluczowego, aby cała atmosfera rodziny się zmieniła. Może nagram jeszcze filmiki na ten temat, właśnie dobre nawyki w rodzinie, bo jest to oczywiście, przynajmniej dla mnie, po prostu ogromny temat. W każdym razie podsumowując, trzeba pamiętać o tym, że naprawdę jesteśmy sumą naszych nawyków. Ludzie, którzy odnoszą sukces, naprawdę mają pewne, bardzo określone nawyki, które się sprowadza dosłownie do 5-7 nawyków. Też zamierzam nagrać na ten temat filmik, ale posłuchajcie, ty jesteś sumą swoich nawyków. Dlatego też włączenie tej takiej funkcji obserwatora w życiu, posłuchajcie, jest po prostu świetne. Czasami warto przeanalizować, nie? Co ja dzisiaj robiłem? Jak ja to robiłem? Dlaczego jednego dnia osiągam takie świetne wyniki, a w innych sytuacjach po prostu jest totalna klapa? Nie, nie można być tutaj dla siebie, wiecie, takim krytycznym, takim, nie do kitu, wszystko mi źle wychodzi, to tamto. Nie, nie. Trzeba być takim neutralnym, życzliwym obserwatorem, który jednak potrafi wyłapać te negatywne cykle czy negatywne nawyki, które po prostu bardzo często można, no wierzcie mi, naprawić absolutnie nie jakimś nie wiadomo jakim kosztem i nie wiadomo jakimi nakładami. Ja na przykład w swoim życiu też widzę, że kiedyś jako taki typowy choleryk, to w różnych sytuacjach ja reagowałam na przykład taką złością, nie? W różnych rzeczach. Co, jak to można w ten sposób? No choleryczne. Mam świadomość tego, że jestem cholerykiem i choleryk po prostu bardzo często reaguje po prostu akcja, reakcja, akcja, reakcja, akcja, reakcja. I myślę, że wiele lat tak reagowałam.
Aż w końcu po prostu zdałam sobie, jak to się bilansuje w moim życiu, że po prostu w ten sposób, no, nie, to nie jest dobrze. Nie jest dobrze dla mojej rodziny, nie jest to może dobrze dla moich bliskich i tak dalej. I wiedziałam, że po prostu rozłożyłam sobie tą moją reakcję na takie coś, że jest akcja, reakcja i co ja wtedy czuję. I wystarczyło bardzo behawioralnie do tego podejść, czyli po prostu gdy już widzę, że to we mnie wzbiera, prawda? To wiedziałam, że po prostu albo to wyrzucę w formie oczywiście jakiejś uwagi nacechowanej bardzo emocjonalnie, dosyć, że tak powiem, wiecie, mało przemyślanej, bo to nie są przemyślane takie rzeczy u choleryka, prawda? Albo po prostu zastąpię to czymś innym. I rzeczywiście zaczęłam po prostu, tak sobie myślałam, co by mogło mi pomóc w tym momencie, przecież wyjść nie mogę, innych rzeczy nie mogę zrobić, jestem w tej reakcji, znam siebie. I wiedziałam jedno, że muszę po prostu wziąć parę głębokich oddechów i pozwolić tej pierwszej reakcji po prostu opaść. Pierwszej reakcji po prostu opaść. I że świat się przecież wtedy nie skończy. <laughs> Chociaż my jesteśmy strasznie przyzwyczajeni do naszych reakcji, a zwłaszcza cholerycy do tego, że przecież my mamy rację. No i rzeczywiście zaczęłam to trenować. I w momencie, kiedy ktoś coś tam mówił, a ja już bym normalnie bo po prostu to było właśnie to, to stwierdziłam, że nie, ja wezmę głęboki oddech i pozwolę temu tak jakby przejść obok, nie? I powiem wam szczerze, uratowało mnie to od mnóstwa rzeczy. Oczywiście na początku było mi trudno, bo ktoś coś mówił, a ja <laughs> nie, od razu, pierwsza reakcja, nie? Odszczekać się, czy tam coś odpowiedzieć, czy coś skomentować, czy coś, nie? Easy, easy, nie? Nie, nie, nie. Ja nie chcę w ten sposób. Nie chcę, za dużo mnie to kosztuje, kosztuje to bliskich wokół mnie, kosztuje to ludzi wokół mnie. Ja nie chcę w ten sposób. I rzeczywiście po prostu rozłożyłam sobie to na najprostsze takie elementy. Co mogę zrobić dokładnie w tej sytuacji? I zaczęłam brać te głębokie oddechy. Dawałam sobie chwilę na ten i miałam takie w głowie coś, tylko oddechy, tylko oddechy, tylko oddechy. Nie koncentrujemy się na sytuacji, tylko raz, dwa, trzy. I wtedy wiecie, te moje reakcje po pewnym czasie, gdy ja je wygaszałam, no zupełnie behawioralnie, rzeczywiście przestały być takie da, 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 da. One się robiły da, da, ktoś tam coś tam, a ja tak wtedy i to było coraz słabsze, coraz słabsze, coraz słabsze. I udało mi się to właściwie w dużym stopniu wygasić. Na ile oczywiście jestem tego świadoma, bo wiecie, każdy jest tutaj jakby ograniczony też, ale i bardzo mi się poprawił mój własny komfort życia, bo nie byłam taka reaktywna w moich reakcjach, więc bardzo mi się to spodobało. I to był taki nawyk, powiedziałabym, dla mnie kluczowy w bardzo, bardzo wielu sytuacjach, właśnie w budowaniu relacji, w takiej w ogóle komunikacji z ludźmi. Bardzo, bardzo to zmieniło w ogóle wtórnie też nawyki. Gdy już zmieniasz nawyki, to potem sobie myślisz, ja zawsze tak patrzyłam na świat, nie? A to przecież można wszystko inaczej. <laughs> No bo można. Dlatego zachęcam Was do tego, żebyście w danym sezonie życia, w danej sferze przyjrzeli się po prostu, co regularnie robicie, co prowadzi do takich efektów, nie? I czasami naprawdę, wierzcie mi, jedna mała rzecz, czyli nawyk kluczowy, może doprowadzić do ogromnej zmiany. Kochani, jeżeli ta treść przydała Wam się, spodobała Wam się, to oczywiście proszę Was o kciuk w górę. Zostawcie swoją subskrypcję i naciśnijcie dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o wszystkim, co się będzie działo na kanale, a jeszcze będą różne ciekawe rzeczy na temat nawyków. Planuję między innymi filmik z moim mężem na ten temat, bo myślę, że ma dużo do powiedzenia na ten temat. No i oczywiście proszę Was o komentarze. Nawyki kluczowe. Czy macie takie nawyki kluczowe? Czy może wprowadzaliście takie nawyki kluczowe? Albo w jakiej dziedzinie chcielibyście je oczywiście wprowadzić? Dziękuję Wam. Do zobaczenia. Hej!